No. O, pierwszy! Eko.
Itemy pod Aatroxa.
Nie wiem.
Maciek grał teleportem chyba.
Jezu, chciałem zbanować Aatroxa.
To jedyna gra, kiedy nie gram Caitlyn.
No.
Dobrze, czyli najpierw Q.
Dobra, manę mam, chodź na blue, Grabi, nie kradniemy. Czaja, zwarduj reda, please.
O, o, o! Robią nam, robią nam.
Tak?
Ta, Nunu przyszła.
Chodź, Czaja. Jezu, aż to jest.
Ta, jest tu. Ale samotna.
Zatrzymajcie ich jakoś.
Ej, zajebisty ten mecha Aatrox.
Dobra, idę słyszeć.
Nie, niech ona mi nie kradnie killi. No, jaki fuck! Jezu, jeszcze po to użyłem.
Daj mnie grać.
Brr, brr, I'm going dead, I'm fucking going dead, I'm dead, I'm fucking dead, I'm fucking dead. So, ty farmi, ja se farmię.
O, pa. No jelo. Ona, czekaj. O, bez sensu tu wróciłem. Dawaj kół.
No nie umiem nim grać. Mogę.
Wejdź do mnie, dawaj, wejdź do mnie, dawaj.
Do ciebie?
Nie, E. Mówiłem do Franka.
I'm going to kill you.
Ma.
No! No, don't do it! No! No, don't do it!
Ki.
Sztos.
Weź sobie kurczaki. Chodź na smoka.
Czekaj, jeszcze nie. Czekaj, muszę to najpierw zrobić.
Ej, jak działa RK Veigara?
Tak, nie wiem, ale coś zadaje bardzo dużo, także no.
Muszę się Maćka zapytać, co, jak grać.
O, dobra, okej, luz.
Oj, Nunu. Oj, oj, jeszcze Veigar.
Dobra, to spieprzamy.
Pomóż Grabi. Nie, pomóż, pomóż, pomóż. Nie.
O, ta! Nie, spieprzam, elo.
Spier...
Ale Veigar jest debilem.
Czyli nie macie tam warda.
No, sztos.
Co to za debil? Elo. Essa.
Tak!
Nie, to nie mów ZW, bo Discord może tego nie złapać, tylko mówię: panowie, na chwilę idę i całe zdanie na pewno złapię.
A Nunu chciała mnie.
Była przesyłka z KM-a, dostałem Mirindę, się otwieram.
Tak? Zakupy przyszły?
Tak, i nie polecam KM-a.
Zostawcie mi.
Oni...
Nie, a ile czekałeś? Właściwie ile miałeś opóźnienia?
Nie później było 3 tygodnie, normalnie.
Tygodnie na zakupy czekasz?
Znaczy w sensie, no bo to tak wygląda w kemie teraz, że tyle czeka się.
Ale nie polecam, bo nie chcą się pozbyć towaru, dlatego...
To chodź, pikuj wieżę ze mną.
Czekaj, bo nie wiem, co ulepszać.
O! Chłop robi. Chłop robi Heralda. Ja postaram się mi zabrać.
Dobra, chodź, idziemy tam. Chodź, Czaja.
Kali ze mną, nie?
Pogis! Pogis totalny. Ja go biorę. Mogę?
Daj mi go, Grabi, no.
No we no.
Albo dobra. Nie, bo ty masz killa, to wiesz.
Dzięki, mordo.
Kurde, muszę na incognito wchodzić chyba.
Ej, wiesz, że się fokusuje na tego, na Heralda?
Ta.
Oj, no.
Idę ci pomóc.
Stary, mi latarkę.
O!
Dawaj, pomożemy.
Kurwa.
Essa 1. No! Jakim prawem? A Kali miała fart. Dobra, dokończmy wieżę. Ohoho! Czekaj, nie, najpierw wieża. Najpierw wieża. O. Uciekaj, uciekaj, chłopie! Nie.
Idę do was.
O, Kali jakiego maloła!
Kurde, ten...
O, trafiłem! XD w niego, XD w niego, XD.
Zrobić, zrobić ich.
Ej, odpalić R-kę czy nie?
Odpal!
Tak, odpal.
Teraz?
Dobra, XD. XD w niego.
Nie wiem. Nie wiem, ile ona trwa.
Nie.
No ja gubił cię.
90.
Ja go zrobię.
Dawaj tu jakiś. Tu, o dobra, nie, już nieważne.
Jeden.
Dobra, chodź na Veigara.
Idziemy.
Chuj, to jest wieża, już ja pierdolę.
Pierdzieli.
Ale... Nie lubię niespikowanego topa.
Jebać wieżę. O Jezu.
Ty, on idzie do ciebie, stary.
Ja pierdolę. Ale to było debilskie, co zrobiłem.
No, nie kradnij!
No nie. Zabrałbym się przypadkiem.
Ja jeszcze wiesz. Miałem 0, bo zrobiłem dwa trupy. Ej, dobre staty, 10-4.
Elo?
Dobra. Dawaj we dwóch.
Czekaj, nie, bo ona ucieknie. Nie, dobra, spieprzamy.
Wieżę i zniszczycie wieżę może.
Jest tu, idzie po śmierć.
Śmierć.
Dobra, Essa.
Nie ma wieży tu? Nie ma wieży. Fuck, sorry, Grabi, ja nie wiem, co mam zrobić.
No, no.
No dobra, luz.
Zobaczę.
Chodź. Chodź na to
O, a propos mida.
O.
A propos mida, no tak, wiem gdzie.
Idę, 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 idę.
Zrobię go sam.
Spokojnie, go zrobisz. Dobra, biorę, nie kradnę ci go.
Elo? Nie no, okej, luz. Dobra, jeden. Ej, bo on ucieknie pod wieżę XD.
O.
Jak on spier...
Play fucking go
Serio? Krzaczek ten! Dobra, ten idzie typ na pewno śmierć. Essa.
Jej.
Tam se przeszedł, ale nie mogę, nie?
No.
A nie mogę. Ha, zajebiście. Grabi, moje!
O. To jest. No to zaraz przyjdę, no.
Ta Morgana tak sztos wygląda, że to jest chore.
Weź, ja z tym kurde obijam tyle, że to jest szok.
O, Barona zrobili?
No. Wtedy kiedy my zrobiliśmy smoka, poszli na barona. Ło! Śnieżka boi. O nie.
Uważaj, to jest Erka. Grabi, ja uciekam, sorry.
Właśnie wiem.
Nie mam HP. Jezu, 14 na sekundę regeneracji.
Plus.
Ej, dobra, to sztos.
Dobra, zrobię jednego. Dobra, F.
O Jezu, dobra, bierz go.
Zostawcie mi ją, no. No kurwa, no.
Ta Sivir.
S. No, Sivir przyszła po prostu po gotowe.
Wszystko albo nic, stop moim stylu.
Wszystko albo wszystko to mam
Ale ona ma deady. Ona ma tyle killi, ile deadów.
Ten kapelusz.
Dobra, cofamy.
14 punktów.
No nie Grabi zawsze.
No tak jest zawsze. No i co się boisz?
Chodź, chodź, chodź.
A, pff.
O, sztos.
Ej, gram jeszcze raz Aatroxem, było spoko.
Ja jeszcze raz gram eko.